Zobaczcie, jak kotki nasze odpoczywają rano. Za dwadzieścia pięć siódma. Maciulek. Leży Maciulek. I tak będziesz leżał, Maciuś? Tak ci wygodnie? Tak, tak Maciuś leży. A teraz idziemy poszukać wesołej ciotki. Ja już ją widzę. No. To znaczy, że kotkom jest ciepło. Na dworzu plus jeden stopnia Celsjusza. Ale ta jest, no, ta przy kaloryferze się rozłożyła.
Ciotka, Kicia. Co ty Maćka naśladujesz, co? Co Maciek robi, to i ty robisz, tak? Chcesz się przypodobać komu? Kicia, komu ty się chcesz przypodobać teraz? Co, Kiciula? Ojajajaj. Ajajaj. Się przeciągam. No leż sobie.
No i tak kotki nasze. I tak nasze kotki odpoczywają. Ruch się zrobił na korytarzu. No co prawda ciotka w samym końcu, co jej nic nie grozi. Krzysiek ją wózkiem nie przejedzie, ale Maćka to może przejechać tutaj. Nie? Idź, kolego, idź. Idź, ja cię uczyć każę. No, a Maciuś? Maciuś nie, Maciuś nadal leży. Niewzruszony, że mogą go przejechać wózkiem. Maciuś, schowaj nóżki, podwiń, bo ci przejadą po tych nóżkach. Bidulo ty. No. No dzisiaj mamy czwartek. Wymiana pościeli przed świętami. Co dwa tygodnie jest wymiana pościeli. No. I wymieniamy pościel.
A ktoś tu tak leci? A, to gwiazda leci.
Ściągnął pościel?
No, ściągnął. Ja nie.
Piotrek?
Nasza gwiazda, opiekunka, matka dwójkę dzieci. Kiedy trzecie? Młoda czarnula. Zgrabna, wysoka. Proszę.
Czujesz?
Zmiana pościeli, nie?
Tak.
O Jezu, o Jezus, bo mnie staranuje.
Zmiana pościeli, Józef, pościel ściągamy. Pościel.
Ja to nie będę ściągał, bo ja w niedzielę idę na urlop.
Ty.
Wymieniaj pościel, Leszek.
Ulfa, Ulfuś.
No.
Majewski, pościel ściągamy.
Wymiana pościeli. A Piotrka u nas w pokoju?
No i to musi się zmiana pościeli jest. Dzisiaj.
A u nas co? U nas nie będzie wołać?
Kogo?
No jest Pietrek.
A Wojtek ściągnął? Wojtek, zmiana pościeli. Zmiana pościeli, Robert. Pościel ściągnij, bo zmiana pościeli. I pewnie jeszcze chłopaki śpią.
No nie ma?
Śpią jeszcze pewnie.
No Pietrka jeszcze niech tego pogoni, bo go suszy.
Piotrek co? Piotrek, pościel yy, dawaj do prania.
No tak, czyli trzeba pościel zmienić. Piotruś, już wymieniasz?
Nie wymieniam, tylko proszę do prania idzie.
Prania. No to ja też muszę. O, zobaczcie. Drapaczek dostałem za punkty z Zooplusa. No jeszcze jest nie tego, nieużywany. Prawiczek. Prawiczek, jeszcze koty nie drapały. Czekam na pierwsze drapanie. Zobaczymy, kiedy będzie. No nic, to ja też będę łóżko, pościel ściągał. I tak mamy do godzin, godzina za dwadzieścia siódma, dziewiętnasty grudzień. Do świąt nam zostało do Wigilii pięć dni. Pięć dni, a pogodę jaką mamy? No, na dworzu dwa stopnie. No to przy oknie to jeden stopień trochę zawyża, czyli jest jeden stopień na dworze. Ciśnienie już jest lekki wyż, czyli na pogodę. Tu mamy nasz aneroid, barometr. No i on też tak wskazuje mniej więcej.
A, a tutaj mamy górala, faceta, to znaczy, że na pogodę. Baba się schowała, bo baba to na niepogodę, jak leje. I tak, karteczki jakie dostałem, bezświąteczne, tu wcześniejsze życzenia. No i ta najładniejsza, która przyszła ostatnio. Proszę. Piękna szopka od pani Tereni ze świętej Katarzyny. Coś pięknego. Jeszcze raz dziękuję pani Tereniu, dziękuję za piękną, piękną, trójwymiarową trzy D kartkę. Będę ją przechowywał, na każde święta trzymał. Bo coś pięknego.